Piąteczka, kolejny dzień pracy. Dzisiaj mamy sobotę. Czyścimy sobie grykę. Zobaczcie, całkiem fajny towarek wychodzi. Takie coś sypiemy. Ona już raz była czyszczona, niestety trochę ją gdzieś tam przyłapało miejscami, tak, bo za grubo była, ale pójdzie. A jakieś tam poplony, nie mam zamiaru tego sprzedawać, tylko ma to być w formie poplonu bardziej. Gdzieś tam po ścierniskach rozsiane, więc nie zależy mi na tym, żeby to jakoś tam rewelacyjnie, rewelacyjnie było zrobione. Chodzi tylko po prostu o to, aby była w miarę czysta, żeby nie wysiewać zielska niepotrzebnego. Przydałaby się jakaś szczotka tutaj zamieść trochę, to bym sobie tutaj sypał. Oraz coś pójdziemy, znajdziemy. Znowu wody dopadało. Mokro jak diabeł. Tu gdzieś szczotka powinna być, no i jest. No i zobaczcie, ziemniaczki ładnie, ładnie się przechowują. Dzisiaj minęło chyba 3 dni, chyba 3 dni. Zazwyczaj były tutaj gdzieś mokre. Już się pokazywały, teraz dzięki tym rurkom nie ma. O, widać ładnie tutaj na tych, nie? Widać, tu są wilgotne, nie? Zobaczcie. Za daleko jest rura, no i jest wilgoć, się pokazuje. Więc tutaj jak będę sypał następną kubkę, to od razu od samego dołu położę, wstawię tą rurę i żeby sobie one oddawały wilgoć za pośrednictwem tej rury, nie? Także tutaj od razu obmieciemy. Najlepsza to by była dmuchawka taka do zamiatania, nie? Może gdzieś jakąś używkę kupię za parę groszy. To by się człowiek nie mordował. O. Pewnie jeszcze raz trzeba będzie ją puścić gdzieś za tydzień. O, i tutaj sobie będzie leżała. Cyk. Cyk, cyk, cyk.
To by było... To by był luks towarek, jak jakiegoś sąsiada nie lubicie. I go poczęstować tym. Najlepiej w ogródku. Ale by się cieszył. Niesamowicie. Możecie poobserwować sobie, jak to działa. Nie wiem, czy nie za grube sito jest na górze wstawione, ale może nie. W miarę czysty towarek leci. Gdzieś tam jakiś śmieć delikatny się trafi, ale jest ok. Nie, nie czuć jej. Czyli będzie luks. Będzie pani zadowolona. Także zobaczcie, ziemniaki, odmiana Madeline, ale mówię, gniją na potęgę, zobaczcie. Widzicie? Zobaczcie, pęknięty i już gnije. Ten to samo, ładny, duży, a już się pokazują ogniska, nie? Następne. Mówię, po sezonie przechowalniczym, jeżeli tego nie sprzedamy, to na pewno 40% będzie do wyrzucenia, a jak 60% zostanie, to będzie cud. Tak jest ogólnie fajnie, jest dobrze, tak? Jest fajny, gruby ziemniaczek, elegancki, ale no cóż.
Niestety, tak? Niestety. O, zobaczcie, to też już będzie gniło, widzicie? O. I to nie jest obite, to po prostu jest inny kolor, brązowe od razu i dlatego gnije, nie? O, następny tu będzie, o. O tym mówię właśnie, nie? Taka plama brązowa się robi i to zaraz za chwilę zaczyna zagniwać. O. Także szału nie ma. No ten Madeline tutaj kuleje, bardzo mocno kuleje, gnije. Zobaczymy, co się dzieje pod spodem. Zobaczcie. Następny. Wcale nie trzeba daleko szukać, nie? O. To znowu dobrobyt. Także jest tego cała potęga, cała masa. Dobra. Przyjechał kierowca po wagę, podkowę, więc kończymy na razie. Później jeszcze jak coś tam mi przyjdzie do głowy, to wam dogram. Nara.